Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w The Third Age Total War na submodzie M O S. Ostatnio udało nam się zniszczyć Isengard, z czego jestem dumny. I tak sobie tak patrzyłem właśnie na mapę, kalkulowałem, gdzie byśmy teraz poszli. Myślę, że moglibyśmy zostawić Dol Guldur i problem z orkami dla leśnych elfów z królem Thranduilem na czele. Natomiast sami poszerzylibyśmy granice o ziemię Dunlandu, dzikich ludzi z Dunland, a także część Gór Mglistych. Tu byśmy się rozszerzyli na tę ziemię, jak teraz okiem sięgnąć, mniej więcej nawet aż do morza. Coś takiego byśmy sobie przejęli, jeśli oczywiście ta armia Rohanu nie będzie nam tutaj przeszkadzać.
Your attention is an honor, noble ally.
A następnie mam taki chytry plan zniszczenia Rohanu. Tak. Będę chciał zniszczyć Rohan, dopiero jakbym zajął sobie tę ziemię tutaj całe, mógłbym spokojnie ruszyć na Mordor. No, na Mordor, no chyba że Mordor przejdzie szybciej. Sam zajmie po prostu te, te ziemię tutaj okoliczne i będziemy odbijać to od Mordoru. Dobra, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to oczywiście sprawdzimy, co mamy do postawienia. Tutaj drogi już się budują, wspaniale. Sylvan Horse, nie potrzebuję tego. Town Guard, to by się przydało. <clears throat> Może nawet wybudujemy sobie to teraz. Co jeszcze możemy wybudować? Nic. No w takim, to w takim razie to poproszę, żebyśmy wybudował. Jesteśmy dość dużo na plusie. Aż tysiąc osiemset byłem na, jestem na plusie. To spokojnie nam starczy. To widzę, że rekrutujemy już jednostki dodatkowo. Nie pamiętam dokładnie, na czym stanąłem ostatnio. I tu przekazuję moje posiłki do Mori.
Elven warrior by the might of Elrond.
To dobrze. W takim razie tutaj zwiększamy sobie kulturę. Cudownie. W Fangornie coś mogę zrobić? Nie. W Fangornie nic nie mogę zrobić. Tutaj też się buduje kultura elfów i w takim razie wypadałoby jeszcze może zebrać tu jakąś armię i ruszyć powiedzmy na stolicę Dunlandu. To by było super. Jakby, jakby się udało ruszyć na stolicę i przejąć to miasteczko wychodząc z Mori. To są nawet dwa miasta. Pierwsze jest Goblinów, później jest Dunland i stolica Dunland. To są teraz nasze cele. Przy okazji też użyjemy sobie naszego dowódcy, by oznaczyć drogę przez mgliste góry i pobudować wieże strażnicze. Myślę, że w takim razie skończymy turę od razu. Dobra, mamy następną turę. W takim razie zobaczmy sobie jeszcze, jak duży garnizon broni tych miast w tej okolicy. To też jest Dunland. W ogóle dużo, dużo miasteczek będzie tutaj do podbicia. Wspaniale. Tutaj jest malutki oddział. W zasadzie nic nie jest w stanie nas zatrzymać już. To umieścimy naszych dzielnych wojaków w Mori.
Swiftly, elven warriors! Onward, elves!
Dobra, ty teraz tutaj pójdziesz. Ty jesteś już pod bramą, cudownie. A chciałbym, żeby mój główny dowódca ruszył właśnie troszkę dalej na północ. Tu postawi może wieżę strażniczą. Świetnie. I jeszcze tam dalej sobie też postawimy jedną wieżę strażniczą. I mamy tutaj całkiem niezłą armię, poważną przede wszystkim. Nie jest na pewno coś, z czym można by sobie igrać. Tak jest. <laughs> Do nas będzie należało podbicie Śródziemia. Cudownie, tu się już kolejne budynki stawiają. Sprawdzimy sobie jeszcze wszystkie nasze. Tutaj nic nie mogłem zrobić. Tu się dalej kultura będzie tworzyć. Cudownie. Myślę, że mógłbym nawet przerzucić część sił. Nie, Isengard zostawimy jak jest. Bo Isengard jest takim newralgicznym punktem do obrony. Ja bym bardzo, bardzo chciał właśnie mieć wszystko. To jest moja główna forteca tutaj w przypadku ataku od tej strony. Tylko myślę, że to będzie dobry pomysł trzymać ich tutaj. Za, za to sobie wsadzimy generała dowódcę do tej osady i zwiększymy troszkę z niej dochód. Jakie mamy? Bardzo dobre relacje, świetnie. Drogi wybudowane, cudownie, gdzie? Tutaj. Mamy, świetnie, mamy już kamienne drogi. To będą, znacznie wzrośnie dochód z handlu, a także szybkość poruszania się naszych jednostek. I musiałbym sobie też tutaj pozbierać małą armię. Hmm, na wszelki wypadek też potrzymy tutaj dwa, trzy oddziały, gdyby Mordorowi coś odbiło i nagle poszedł w lewo, a nie, a nie na północ. Chciałem jeszcze zobaczyć właśnie tym swoim szpiegiem, jak tu będzie szła obrona dla Sylwan.
Approaching quietly.
O właśnie, cudownie.
Approaching quietly.
No to właśnie czekałem i zobaczymy, czy przede wszystkim go obroni. Chyba mam wrażenie, że go nie obroni. Ale mogę się mylić. Dobra, nie mogę więcej szpiegów zwerbować. W Mori coś się tam kończy budować. Tak jest, kultura. Cudownie. Hmm, mamy normalne podatki. To i tak z tysiąc dwieście z samego jednego, jednej kopalni. Jeszcze chyba są nieulepszone te kopalnie. <clears throat> No właśnie, to jest tylko, to są chyba tylko e, pod, tak, są podstawowe tylko kopalnie orków. Jeszcze możemy zbudować e, sieć kopalni, a później infrastrukturę pełną już dla tego typu budynku. W takim razie skończymy znowu turę. Wiecie co? Tak sobie myślę, czy może nawet z Mori nie uczyni teraz swojej stolicy. Wyślij emisariusza do wysokich elfów. No to jest niegłupie, zwłaszcza że już jesteśmy bardzo blisko.
Yes, my lord.
Dostaniemy darmową kas- kasiorę.
Yes.
No tak, odkryliśmy Rivendell, cudownie. Oryginalnie się to nazywa chyba Imladris.
What is it you wish to discuss?
A Rivendell to chyba jest dom po prostu Elronda w, tej, w tym regionie. Nie, nie chcą sojuszu z nami, ale prawa handlowe... Powiedzmy.
You hold us at ransom until we meet again.
O, zaakceptowali, cudownie. O, darmowe. pięćset sztuk złota, cudownie.
Your orders.
Czy możemy nawiązać w takim razie też stosunki handlowe z Eriadorem? Byłbym wdzięczny. Tutaj powinno być chyba jedno z ich miast.
As you wish.
Wiem, że tu jest Bree, a tu powinno być jedno z ich miast też.
Stopping here.
No, świetnie. I widzę, że tutaj idzie spora armia
Stick you!
ee, orków i goblinów.
Come, my brother, for the light!
No cóż, w takim razie chyba w porę ściągnąłem sobie posiłki stąd.
Onward! For me!
A ty, mój dowódco, niestety dalej będziesz musiał podążać tą drogą, żeby... Widzę, że masz... Jesteś zielonym lajkiem, jesteś jako dowódca. To nie jest dobra informacja. W takim razie idzie, idziesz dalej i ja chcę, żebyś tam ustawił tą wieżę strażniczą, bo jest mi bardzo, ale to bardzo potrzebna. Dobra, tu zwerbujemy sobie kolejne rzeczy. Wiecie co? I myślę, że możemy to zrobić. Zrobimy z Morii naszą stolicę. To kosztuje pięć tysięcy sztuk złota, ale da nam też bonus do wszelkich innych tutaj okolic. dwieście dwadzieścia. Sprawdźmy, ile będzie wtedy z Isengardu też wynosił dochód. Bo ja chcę, żeby tutaj jak najszybciej... Właśnie Moria będzie takim moim centrum, bo chcę zaraz się rozwinąć po prostu tutaj dookoła Morii. I myślę, że to będzie dobry pomysł. W takim razie sprawdzimy sobie jeszcze, ile ma moja stolica. Też tysiąc dwieście. No dobra. W takim razie tak. Tak, wzrosło dość sporo. A tutaj nawet widzicie co, jesteśmy chyba na plusie. Z tego to wynikałoby. Tak jest, jesteśmy na plusie i to dość dużo. E, misja zakończona sukcesem, cudownie. Lorien Capital, świetnie, mamy teraz... Elfy się przeniosły do podziemia.
Come, my brothers!
No nic, jakkolwiek dziwnie by to brzmiało. Co? Gondor? LOL? Dobra, to jest dziwne. <clears throat> Jak tak czy siak, potrzebowałbym tutaj więcej wojska! Czemu ja mam tak wolny czas na rekrutowanie? O, świetnie! I mamy możliwość rozbudowania Cerin Amroth. Amroth. Amro, Amro, Amro coś tam. E, świetnie, nie zdarzyło mi się jeszcze <laughs> w tej, przynajmniej na tamtym modzie, żeby udało mi się coś rozbudować. Zazwyczaj wszystko musiałem do tej pory hmm, chomikować. I nic mi się nie udało żadnej, stoli-, te, żadnej tej osady jakoś pod, e, podwyższyć jej poziomu, coś w tym rodzaju. Widzę, że oni posłali tutaj na mnie chyba główną swoją armię na Morię. Chcą odbić przede wszystkim Morię, ale to jest moja stolica i nie oddam jej tak łatwo. Kultura, cudownie, tak jest gotów do rozbudowy. Cudownie. Zapiszemy sobie grę. I zapiszemy sobie też grę na drugim slocie, powiedzmy. Lorien dwa, bo ktoś mi tam powiedział, żebym nie grał na jednym slocie. I cóż, do zobaczenia w następnej turze. Tia, i tak jak się spodziewałem. <clears throat> Orkowie z gór mglistych, znaczy gobliny z gór mglistych jednak zdecydowały się zaatakować ten rejon. W takim razie tutaj rozstawimy sobie jeszcze właśnie wieżę strażniczą.
I myślę, że moglibyśmy w takim razie wziąć sobie troszkę oddziałów z naszej tutaj okolicy. Przede wszystkim ciekawe, czy udałoby się stąd wycofać mojego dowódcę.
Elves!
O mój Boże.
Like the wind!
Dobra, naokoło gdzieś tam będziesz musiał iść. Nie, to w takim razie wracasz.
Elves, we must give up the road.
I ja bym chętnie sobie przejął ten fort też. Byłoby to cudownie. Ciekaw jestem bardzo, czy gobliny zdecydują się na szturm. Jeśli się zdecydują... Co to jest za oddział? Ciężki oddział, oddział goblinów. No świetnie, oni mają już dobre jednostki. To mi się mało podoba. <clears throat> Tutaj oczywiście e, budujemy sobie dodatkowe, lepsze mury, żeby móc rozbudować ten zamek. To jest w ogóle zamek czy miasto? Nie, to jest, moi kochani, miasto. Będziemy mogli rozbudować sobie to miasto. Cudownie. Sprawdźmy jeszcze... Tak, osada oblężona. Wiem o tym. Tutaj widzę, że Mordor jak zwykle jest najlepszy w... Ma największą armię. Finansowo najlepsi są dzicy ludzie. Dziwne. Irracjonalne wręcz. <clears throat> I mamy kolejną, kolejną zwerbowaną grupę. Cudownie. W takim razie w Isengardzie zbudowało się już to, co chcieliśmy. I jak tu kultura elfów? Kultura elfów jest coraz lepsza. W takim razie poczekamy sobie chwilkę i zbudujemy... Myślę, że moglibyśmy nawet zbudować... Czy ty masz coś ciekawego? Na przykład coś, co niszczy mi kulturę? Hunting? Nie. Nie, nic nie ma. W takim razie nic nie będzie zmniejszać naszej kultury. To miło. I ja bym sobie chętnie... Wow! Galadrim Guards. Wow! Ha, ha, ha! Zajebiści! Dobra, będziemy mogli werbować wreszcie jakąś zaawansowaną jednostkę. trzysta siedemdziesiąt pięć utrzymanie jednego oddziału, ja pierdzielę! A to jest średni oddział. To jest mniej więcej taki... E, jeden z tych gorszych oddziałów ciężkich. To nie jest ten najlepszy oddział u nich, ale na pewno sobie podtrzymamy troszkę kasiorę na ten, na ten moment. I niechcący kliknąłem sobie na zmianę tury. To już trudno. Poczekamy. No i jest to, na co miałem nadzieję. Czyli orkowie jednak będą szturmować miast e, Morię. A ja planuję w ogóle nazwać Morię inaczej. Widzę, że mają bardzo dużo jednostek. Jednak tak, jest to... Ho, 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 ho. Ja coś czuję, że dostaniecie tak w pierdol, że się nawet nie pozbieracie. Macie jeden oddział takich, no w miarę piechoty, takiej lekkiej piechoty, dwa oddziały lekkiej piechoty, jeden oddział ciężkiej piechoty, ale z halabardami i włóczniami, to jest przeciwko konnicy, dobre tylko. I jeden faktyczny, prawdziwy taki oddział liniowy.
Oj, rape! Będzie rape! Dobra, zapisujemy grę. Lorien, zapisz. I oczywiście prowadzimy. <clears throat> Teraz wam pokażę, jak się bronić elfami w Morii. <laughs> To będzie piękne. Oni nie mają szans tego przeżyć. Nikt nie wyjdzie z tego, z tej kopalni żywy, gdy elfy tam są. Mhm, cudownie. Tak jest, zacznij rozstawiać. I tak, oni nadejdą od tej strony. Od tej drugiej strony nadchodzą. No okej, może być troszkę inna. Będzie wymagał ta obrona, będzie wymagała troszkę inna. A nawet lepiej, wiecie, że z tej strony będą iść. Bo tak. Gdybym miał się bronić z tej strony, musiałbym równocześnie obsadzić most i drogę stąd, tutaj. To musiałbym obsadzić równocześnie. To mogłoby być dla mnie problematyczne. Natomiast z tej strony jest niestety tylko jedna droga. I wszystkie prowadzą do śmierci. <laughs> Dobra. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście porozstawiam sobie łuczników w dobrym miejscu. Tutaj na wzniesieniu ja was proszę. O, w ten sposób. Kolejny oddział na wzniesieniu. Idealnie. No. Gro, nie bądź świnia. O, pięknie. Chyba, że wiecie co? Nie, jeszcze troszkę się oddalcie. Tych rozstawimy najpierw. O, w ten sposób. Chyba że rozstawilibyśmy ich. O, w ten sposób. Jeden oddział. Cudownie. Tutaj drugi oddział w ten sposób. Bardzo ładnie. Myślę, że konnicę byśmy sobie rozstawili też mniej więcej gdzieś tutaj. Czy konnica będzie zabierać dużo miejsca pewnie? O, nie tak dużo jak myślałem. Spoko, może być. Eee, powiedzmy, że tutaj jeden oddział konnicy i ten drugi też mniej więcej tutaj. Świetnie. I zobaczmy tak, tych mam rozstawionych, tych mam rozstawionych, tych jeszcze zostało rozstawić. Pięknie, ci tutaj. Genialnie, po prostu o to chodzi. Następnie rozstawmy sobie tych lepszych łuczników troszkę wyżej. Będą mieli większy, lepszy zasięg. Oni mają lepszy zasięg i też celność. Dlatego, do tego wszyscy są tutaj, jak widzicie, na podwyższeniu i będą móc siać śmierć i zniszczenie jest bardzo, bardzo wysoka. Dobra, i myślę, że was to też mogę gdzieś tutaj sobie o, rozstawić w ten sposób. Cudownie. Nikt z was nie ucieka. Wiecie co? To możemy zrobić taki myk. Sobie ich ustawimy. Wow, nie to chciałem zrobić.
No, rozstaw się wreszcie. O, for fuck's sake, no. Hmm. Zrobimy sobie... Właśnie chcę rozstawić tą palisadę. Albo wiecie co, szlak z tą palisadą. Chrzani tą palisadę. Eee, palisadę sobie rozstawimy ewentualnie tutaj. O, w ten sposób. Nie, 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 nie. Jak moja konnica będzie chciała się cofnąć, to nie. To lepiej nie. Dobra, e, łucznicy rozstawieni. Zrobimy sobie z nich jedną grupę. Oczywiście nie uciekać. Możecie sobie wybrać cel od razu. Albo jeszcze nie. Dopiero wybierzecie cel, gdy oni wedrą się do środka. I pierwsze, co trzeba zrobić, to przede wszystkim umocnić te mosty. Na nich się będziemy właśnie bronić. Pierwszy oddział. Tutaj. Bardzo bym chciał... O właśnie, żebyście się rozstawili jakoś tak sensownie. W sumie może być i tak. Dobra, drugi oddział tutaj. Oczywiście się nie da. Tego nie znoszę w tej mapie. Bardzo ciężko tutaj jakoś sensownie ich ustawić. No, rozstawcie się, że wreszcie jakoś logicznie. O matko. No. Dobra, teraz w ten sposób. O, w ten sposób się rozstawili. Świetnie. W takim razie wy jeszcze będziecie z tej strony tutaj. I was oczywiście tutaj rozstawimy. Gdzie mój dowódca? Tak w ogóle. <clears throat> Mój dowódca też jest, też, to jest też oddział łuczników, więc w takim razie będziecie stać sobie tutaj najdalej, jako ci, którzy posiadają naj, najlepszy zasięg. I mamy jeszcze jeden oddział piechoty, który też byśmy sobie rozstawili gdzieś tutaj. I myślę, że jesteśmy właśnie teraz gotowi do walki z nimi. <clears throat> Jestem pewien, że tu nie ma chyba innego wejścia do Morii. Nie wiem, po co ci machina oblężnicza, ale dobra. <clears throat> W takim razie zaczynamy. Ależ będzie rape. To jest <clears throat> pewne. Mhm, tak jest. Wszyscy będą się pakować przez te drzwi. Oczywiście wszystkim ustawimy płonące strzały jeszcze, żeby było zabawniej. I teraz może troszkę przyspieszymy, zanim oni się wedrą, to trochę potrwa. Wtedy ratowało was tylko to, że mieli barlogi. Ich ratowało.
Curses! The enemy are battering down our gates!
Mhm, świetnie. Wali, wal, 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 wal. I brama padła.
The enemy's ram has breached the gates!
Świetnie.
No i co to za freeze? Cudownie. Dobra, jestem, przepraszam was, ale gra mi się spauzowała w momencie filmu. Musiałem to jakoś cofnąć. Idealnie. No rzućcie się do boju teraz, jak tak bardzo chcecie umierać. <laughs>
The walls are no longer ours. The enemy have taken them.
Mhm, a teraz powoli. I zacznijcie siać śmierć i zniszczenie teraz. Weszli. <clears throat> No to w takim razie przywitajcie ich. Idealnie. Mhm. Tysiąc parę powodów, dlaczego nie powinniście tu być. Wtedy możecie wybrać nowe cele. Świetnie, na przykład tą ciężką piechotę byście zaatakowali. Myślę, że oni za długo strzelają tymi płonącymi strzałami. O, <laughs> fajnie to wygląda. Nie, no wręcz idealnie. Dobra, teraz tych strzelać. Choć może nawet mogą być nawet te płonące strzały. Dobra, zaatakujcie ich. Ajdź, sorry, most. Pięknie, to był właśnie ciężki oddział jego, jego piechoty. No, muszę przyznać, że trochę ich tu dużo. Ale nie ma co rozpaczać. Wszystkich was zabijemy. Dla każdego starczy strzał. To jest właśnie piękno w obronie tego miasta. <laughs> Wygląda po prostu idealnie. Gobliny są bardzo podatne na, na wszelkie ataki. Świetnie. Teraz strzelajcie w tych. Idealnie. I od razu tam ich zablokujcie. Oni nie przejdą przez ten most. Mam, mam, mam przynajmniej taką nadzieję. Wow, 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 wow. Ale strzelaj dalej, dalej, panowie. No nie po swoich. Mhm, bardzo ładnie. Może brońcie tej pozycji zamiast wychodzić. A wy tutaj tak delikatnie też do przodu pójdźcie. To właśnie chodziło. Tam, tam naparzać. W tą największe, największe skupisko walcie. Idealnie. Szkoda, że nie mam katapult. To już by było w ogóle przegięte.
Wasza przewaga liczebna w tym miejscu topnieje jak lód w lecie. Idealnie, oni już stracili z połowę ludzi. Prawie. I po prostu utrzymać tą pozycję. Wy tak samo. Łucznicy będą za was pracować. Mhm, świetnie. O, strzelajcie najlepiej ten ciężki oddział tutaj. Czekajcie, muszę go trafić. Eee, Heavy Infantry. Właśnie, w to. To strzelajcie mi najbardziej, bo to jest najgroźniejszy oddział. Aktualnie w ten z halabardami, bo też będzie groźny. Na wąskim przesmyku może być niebezpieczny. Idealnie, wszyscy spłoną.
Only half the enemy force remains.
Już połowę stanu ludzi stracił. Znaczy orków i goblinów. Ta muzyka jest po prostu epicka. Jeszcze sobie może poobserwujemy w takim razie. Delete. Właśnie. Pokażcie, jak lecą te strzały. Cel i ognia. Nie. Piękne filmowe ujęcie. To się robi klawiszem delete, jeśli chcecie. Zaznaczacie oddział i następnie delete. <laughs> Idealnie wręcz. Dobra, teraz za, może zacznijcie atakować tych z ciężkimi halabardami, bo oni się bardzo wolno poruszają. I na pewno, patrzcie, każda z tych małych pochodni to jest po prostu ork, który został trafiony. Gobliny są zbyt głupie, by <clears throat> wynająć trolle do pomocy, najwidoczniej. To mi się trochę przebijają. Gdzie raczej mi się wydaje. Znaczy, rozbijają się, bym to tak nazwał. Czyżbyś już do tyłu poszedł? Ciężki oddział piechoty. Pada jak szmata. Oh yeah. Tak jest. To jest ten jego najgroźniejszy oddział był. Ciężka piechota. Z filmu. Może mogliby, mogliście ich obserwować w filmie. To byli właśnie ci, którzy otoczyli drużynę tam pierścienia. Pięknie właśnie o to chodziło. Zniszczymy ich ten ciężki oddział, najgroźniejszy. Bo ci są już wyr- oni są już wyrżnięci. To są jeszcze Senega. Gdyby ich ustawił faktycznie tutaj gdzieś w linii i zaczął rzucać tymi włóczniami, to mógłby zrobić znacznie więcej niż ich posłać po prostu do walki. Choć szczerze mówiąc, nie widzę możliwości zdobycia tego miasta taką siłą, jaką zaprezentowały gobliny. Jest to niewykonalne, po prostu awykonalne. Nie da się, nie da się tego zrobić w taki sposób. Nawet gdyby to miał być, gdyby tym sterował gracz, to też by tego nie, też by tego nie zrobił. Nie dałby rady zdobyć tego miasta, bo elfy są zbyt silne na takim fragmencie mapy. Mamy wąski korytarz, który możemy zablokować w zasadzie jednym oddziałem I to wszystko. Dziękuję. Resztę zrobią za nas łucznicy. Dobra, tutaj widzę, że już ci zostali wybici praktycznie do nogi. Odznaczymy sobie tych, którym się skończyły strzały. Aż sześciu ich zostało tylko. No dobra. W tym razie na pewno nie, nie wyznaczajcie sobie nowych celów, tylko strzelajcie tam dalej. Możecie się już zmienić na tamten dalszy oddział. A ci nie mają się szans nawet przebić. Jakby co, poślemy nawet jeszcze konnicę do ataku. Później zaczną uciekać. Niedługo powinni też spanikować. Idealnie. Uwierzcie mi, że na tamtym fragmencie byłoby się troszkę trudniej bronić, ze względu na, że musiałbym obsadzić dwa miejsca naraz. Tutaj wystarczyło tylko ten most. Głupek, za... znaczy głupek, no nie mógł zaatakować od innej strony. Zaatakował od y, strony Rivendell i dlatego mapa się wczytała od tego w tym miejscu. Choć moim zdaniem ta mapka jest przez twórców troszkę przegięta, bo jest tu zbyt łatwo się bronić. Po prostu ja rozumiem, że to jest kopalnia, i, ale to powinno być więcej korytarzy jakichś bocznych, wiecie, co, coś, coś więcej, żeby można było wspomóc, wspomóc gracza, który atakuje, żeby nie musiał się przebijać przez dwa wąskie przejścia, bo to jest już yy, troszkę zbyt trudne nawet do yy, ataku. Dobra, tu już przestańcie strzelać. Mhm, świetnie. Teraz już nawet nie musicie bronić tej pozycji. Cudownie. Tam zaatakujcie dalej. Tego też już odznaczymy, bo mu się skończyły strzały. O, idealnie. <clears throat> Teraz tych spalić ich żywcem. Jedna salwa, pół oddziału nie żyje. Orkowe pochodnie. Kto zamawiał świeczki? Przynajmniej tu powinno być chyba więcej krętych korytarzy, żeby łucznicy nie mieli tak łatwo. Hm. To chyba jego dowódca. Tak, bo jeszcze dowódca żyje. Czy on w ogóle atakował z dowódcą? Chyba tak. Na pewno, na pewno atakował z dowódcą. Świetnie, wy w zasadzie też już nie musicie się bronić. Tylko do ataku. Dwunastych zostało. Teraz już mniej. No właśnie, świetnie. Zaatakujcie od tej strony. I wy też przejdźcie na drugą. Są już bardzo zmęczeni, ale jeszcze ich wykosimy. Pięknie o to właśnie chodziło. A, bo tu dowódca jest jeszcze. Może też salwa w tych poleci. Jedna salwa płonących strzał w tamtych. Idealnie. A tu zaatakujcie tych. I wy też tam od tyłu ich za zaatakujcie. Łucznicy nie pozwolą im uciec.
No, idealnie. Może setkę straciliśmy tak serio. Wszyscy macie zaatakować tych tutaj. O, to chyba dowódca jeszcze walczy, tylko to jest jedyna przyczyna, dla której oni tam atakują. Wystrzelcie jeszcze jedną salwę i na tym skończymy. Pięknie. Dobra. No to w takim razie koniec. Nie strzelajcie już więcej, bo teraz zacznie ranić swoich. Płonące strzały bardzo są skuteczne przeciwko ciężkim pancerzom przede wszystkim, ale rani, bardzo łatwo poranić swoich. Widzicie tutaj, po prostu popaliłem swoich i jestem pewien, że z dwudziestu zabiłem sam.
Our men have slain the enemy general. Without him, his troops will lose their will to fight.
No, jego dowódca właśnie też padł już.
The enemy army flees the field.
Um, oczywiście, koniec bitwy, bo <laughs> to, to, to była pewna wygrana.
Pursue and run. Our foe is utterly vanquished. Let all
Ale bardzo fajna bitwa, dała mi masę radości. Mam nadzieję, że i wam przy oglądaniu masakra orków sprawiła przyjemność. W takim razie na tym skończymy odcinek. I do zobaczenia w nowych. Tutaj execute. Nie potrzebujemy was tu. <laughs> Dobra. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!